Renkontiĝo kun Esperanto, bonvenon!
Renkontiĝo kun Esperanto, bonvenon! Spotkanie z Esperantem, zapraszamy.
Jako studentka WSAP-u chciałabym serdecznie zaprosić na spotkania z Esperanto, lekcje, które się odbędą w FAMie.
2 grudnia, 9 grudnia i w styczniu o godzinie 17.
Organizowane one są przez Wyższą Szkołę Administracji Publicznej w Białymstoku oraz Telewizję Białystok. Przemek, dlaczego warto uczyć się Esperanto?
Esperanto to najlepsza możliwość, żeby poznać bardzo ciekawych ludzi z całego świata, podróżować tanio albo prawie za darmo, poznać nowe kultury, poznać nowe języki, być może zaprosić gości z zagranicy do Białegostoku.
Chociaż nazywaliśmy te spotkania lekcjami Esperanto, nie do końca jest to prawda. Zapraszam do dobrej zabawy, do spotkań z językiem, który wpisał się w historię naszego miasta i mamy nadzieję, że dobrze się razem przygotujemy do zbliżającego się Kongresu Esperanto w Białymstoku.
Renkontiĝo kun Esperanto, bonvenon!
Renkontiĝo kun Esperanto, bonvenon!